Cześć wszystkim, witajcie na kanale Księgowa IT. Ja jestem Paulina. Dzisiaj chciałam Wam pokazać zakupy z Intermarche. Wykorzystane do tego były Interki, czyli w aplikacji jest teraz taka promocja, że za zakupy można otrzymywać punkty i te punkty później można wykorzystywać, wymieniać na produkty za groszowe już kwoty. Tutaj całość zakupów wyniosła 7 zł i 7 groszy. Także wydaje mi się bardzo korzystnie. To są w większości produkty, które są dostępne z linii marki Olala, czyli to jest chyba marka Intermarche'a. I tak, punktów było no grubo ponad 300 wykorzystane. W aplikacji było ponad 300, zostało jeszcze 50 parę, także na pewno będzie na kolejne zakupy. I co zostało wzięte w ramach tych punktów? Tutaj wzięty był ryż brązowy. Ryż brązowy, tutaj on kosztował grosik, także wydaje mi się, że no naprawdę <laughs> jak za darmo te niektóre produkty tutaj będą wynosiły, bo dużo produktów będzie tutaj po groszu. Ryż brązowy jest tej marki Olala, był do wyboru brązowy, był też jaśminowy i parabojlet. Wybrałam ryż brązowy. Kolejną rzeczą były z ich marki Olala chipsy. Do wyboru były solone paprykowe albo zielona cebulka. No były tylko dostępne w naszym sklepie solone, więc wzięłam po prostu jedną taką paczkę. Za złotówkę były też chusteczki higieniczne. Tutaj są 120 chusteczek trzywarstwowych, takich wyciąganych. No na pewno nam się przydadzą. Do dopłaty była złotówka plus część, plus ileś tam tych punktów. Kolejną rzeczą jest przyprawka taka uniwersalna. Tutaj był grosik do dopłaty. Gniazda nitki wybraliśmy z makaronów, też był do dopłaty 1 grosik. Choć tak naprawdę wydaje mi się, że większość makaronów tej marki, jak nie wszystkie, były dostępne, więc można było sobie wybrać i spaghetti, wiem, że były, i świderki, i jakieś wstążki, także spokojnie do dopłaty był grosik i można było wziąć chyba jakikolwiek, wydaje mi się, makaron tej marki.
Wydaje mi się, że każdy z produktów, który teraz pokazuję, można brać dwukrotnie w aplikacji, tak jakby sobie wybrać ten produkt, ale na jednych zakupach maksymalnie można wybrać jeden produkt tylko raz. Po prostu później trzeba iść kolejny raz na zakupy. Kolejną rzecz za grosik to są delektynki wiśniowe, czyli tak zwane delicje. Tutaj wybraliśmy wiśniowe, ale też były inne smaki do wyboru. Tu jeden grosik. Kolejną rzecz były pierogi. Pierogi mają 400 gram z marki Z Dobrej Kuchni. Nie wiem, czy to jest marka Intermarche'a. Nigdy wcześniej ich nie próbowałam. Wybrałam tutaj z kapustą i z grzybami, ale były dostępne inne, między innymi ruskie z serem, z jagodami, z serem. Tutaj było do dopłaty 2 zł za taki gotowiec. Kolejny gotowiec to są kluski na parze z tej samej marki Z Dobrej Kuchni. Tutaj był do dopłaty tylko grosik. No, paczka takich kluch na parze. Też na pewno się przyda. 1 grosik. Kolejną rzeczą majonez. Majonez zakupiony za dopłatą złotówki. No tu nie było wyboru, jedna marka, ta ich Olala, można było wziąć. Pojemność tutaj jest 400 ml. Jeszcze tu mam jakiś słoik. Kolejnym słoikiem to jeszcze jest konfitura, też z marki Olala. Do wyboru były trzy smaki: wiśnia, truskawka i brzoskwinia. Wybrałam wiśnię. Tutaj fajnie, że konfitura, a nie dżem i do dopłaty również tylko 1 grosik. Kolejna rzecz to są filety śledziowe. Tutaj jest pojemność 300 gram. Marka jakaś z jezior i mórz. Do wyboru były trzy smaki. Był musztardowy, śmietanowy i sos koperkowy. Wzięłam musztardowy i tutaj do dopłaty było 2 zł. I ostatnią rzeczą, jaką wzięliśmy, była cola. Cola Classic marki Olala. Tutaj do dopłaty był tylko 1 grosik. I co ciekawe, nie było doliczonego fanta za butelkę w żaden sposób, także no, plastiku tu jeszcze nie doliczają do paragonu. Skasowali tylko tutaj też również 1 grosik. To wszystkie byłyby zakupy tutaj na dzisiaj. Także No ciekawa cena, bo <laughs> za całą reklamówkę zakupów można powiedzieć, że zostało wydane 7 zł 7 groszy. Oczywiście no, przeważyły też tej cenie rzeczy, które tak naprawdę dużo wcześniej się kupywało, bo te punkty trzeba było zbierać, więc wydawać pieniądze. No ale jak już się ma te punkty w aplikacji, to polecam, żeby po prostu każdy sobie wszedł, wykorzystał. No, żeby się nie zmarnowały, a dużo rzeczy jest naprawdę za jeden grosik i takie rzeczy jak makaron czy ryż, to myślę, że każdy w swoim domu wykorzysta. To byłoby tyle na dziś. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za wsparcie osobom, które już zasubskrybowały kanał i obejrzały poprzedni film. No i do zobaczenia kolejnym razem. Może już tym razem będzie inny content niż tylko content zakupowy. Może pokażemy coś innego. Także cieszę się, że jesteście ze mną, z nami tak właściwie, bo tutaj za kamerą jest jeszcze jedna osoba, także dziękujemy za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!